Jest prawdziwe święto. Święto nie tylko dla całej gminy, ale i dla całego Podhala, bo dzisiaj budować taki piękny, okazały żłobek, jaki już jest za nami, to wielkie wyzwanie. To rola dobrych gospodarzy w osobie pana wójta, pana przewodniczącego, ale i wszystkich radnych, którzy wspierają te działania. Ja bardzo się cieszę, że polski rząd, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego, który tutaj w Małopolsce reprezentuje, ma cegiełkę i to znaczną w tym, aby w gminie Czarny Dunajec dużo i dobrego się działo, bo przecież myśląc o żłobku, myślimy o przyszłych pokoleniach mieszkańców Czarnego Dunajca, żeby oni tutaj na tej pięknej ziemi pozostali, pracowali na rozwój gminy Czarny Dunajec, ale i całego powiatu, aby po tym jak wyjadą gdzieś do, na studia, wrócili tutaj, mogli się rozwijać. Ja bardzo cenię sobie takie samorządy, które myślą strategicznie, myślą zarówno o budowie dróg, budowie infrastruktury turystycznej, rowerowej, to się u Was dzieje, ale także dla mieszkańców przygotowywują takie inwestycje, aby szczególnie mamy, rodzice mogli, jeśli jest taka potrzeba, dzieciaczki oddać do żłobka pod doskonałą, fachową i wykwalifikowaną opiekę, a potem po pracy odebrać. To jest naprawdę cywilizacyjne i epokowe w moim przekonaniu wyzwanie, co, co udaje się realizować pięknie w gminie Czarny Dunajec. Oczywiście dziękuję także wszystkim osobom, które wspierają pana wójta, wszystkim urzędnikom, na ręce skarbnika i sekretarza te podziękowania składam. No i oczywiście trzymamy kciuki za wykonawcy. Co prawda można powiedzieć, że wjecha już niedługo, ale wiemy, że dzisiaj na rynku budowlanym niełatwe czasy i z pewnością trzymanie kciuków się przyda. Pięknie stermomodernizowany obiekt. Mam nadzieję, że on jest tak piękny, że będzie czerpał z was wzór i będzie tak piękny także w środku, jak i wy jesteście. Podziękujcie także, kochane dzieciaczki, swoim rodzicom, że was tak pięknie ubrali i mam nadzieję, że tych inwestycji, które, w które tak obrodziła gmina, będzie jeszcze w najbliższym czasie więcej.
Umieścić fajnie.
O, chyba sobie tak staniemy. Tak.
No i teraz już chyba, że trochę na zaprawie położymy. Jak tam?
No, pan
Tak bym sugerował.
Panowie budowlańcy, tak?
kierownik tutaj.
Będziemy pustakiem jakby zamurować także.
Aha, okej, dobra.
No to będzie, ale to nie.
To tak nie.
No bo może nie, nie trzeba, może tak.
Nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba.
Proszę, można to kiedyś w przyszłości wyciągnąć.
I nałożyć na
Tak?
Tutaj kwiaty.
zaprawę na.
Panie wojewodo, proszę bardzo. Tak? Dobrze. Myślę, że każdy położy
Poczekaj, tak,
Tutaj, tak?
pojedynczo.
Staramy się.
Trochę delikatnie.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Za dużo nabrałem, co?
Zaraz to poprawimy.
No, pan przewodniczący ścianki boczne zrobi <laughs> z wójtem.
Tak?
<laughs> Jest dla mnie.
Dobrze, dziękuję, ja wezmę. Byłem na budowie też, nie ma problemu. Trzeba ten. Tak jest.
I proszę bardzo.
Tak jak.
Powinno wejść?
Nie to od razu jeszcze.
Tak.
Żeby było.
Popachowane.
E, no od razu widać, że
No, brawo.
Widać, że...
jeszcze kupiono wagę przywioziono.
O!
No, no już myślę, że
No dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Ja bym chętnie zobaczył jeszcze, jak budowa może być, nie?
Tak? Teraz jest na to czas.
po to był czas.
Przywitajcie się.
Zapraszamy, panie wojewodo.